Odpowiednią dawkę magnezu, a do tego jeszcze potas wspomagający pracę mięśni. Ja sam stosuję Neomag Skurcz i na dobrą sprawę zapomniałem o skurczach.
Mimo tego, że imprezujesz, mimo tego, że też dużo pływam.
<laughs> Neomag. Więcej niż magnes. Aflofarm.
Dziękuję, Basiu, za wspólny spacer. A teraz czas na szklankę Litorsal Senior i właściwe nawodnienie organizmu.
Przecież nie ma upałów.
Trzeba dbać o nawodnienie organizmu przez cały rok. Suplement diety Litorsal Senior nie tylko nawadnia, ale także dzięki zawartości głogu i potasu wspiera pracę serca, krążenie oraz pomaga w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia.
Litorsal Senior?
Tak, na nawodnienie i prawidłowe krążenie.
Teraz nowość. Litorsal Senior Plus dla diabetyków. Zdrovit.
Jeszcze tylko dziś Media Expert Days w sklepach i na mediaexpert.pl. Telewizory, smartfony, laptopy, ekspresy do kawy, odkurzacze bezprzewodowe, pralki i lodówki. Super produkty w super niskich cenach.
Reklama. Autopromocja.
Pytają Państwo, co słychać na letnisku?
Jest najlepiej. Życie towarzyskie kwitnie, kuchnia, palce lizać, a do czytania wszystko, co najlepsze.
Krótko mówiąc, unikalny kulturalny klimat.
Na letnisko zapraszamy
Od poniedziałku do piątku od godziny 14. Ula Kaczyńska
i Marcin Wojciechowski.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.